Matki bardzo często stają się ofiarami przemocy domowej i najtrudniejsze w tych sytuacjach jest to, że nikt tych matek nie chce słuchać. Dlaczego? Bo inne matki, e, brzydko powiem, spieprzyły im sprawę. Jest wiele matek, które składają fałszywe zawiadomienia o przemocy domowej, e, przez co sprawy faktycznej, faktycznej przemocy domowej są bagatelizowane, odkładane na półeczkę pod nazwą konflikt rodzicielski, czy konflikt rozwodowy, konflikt rozstaniowy. I tutaj po prostu jest, że tak powiem, kolokwialnie po chłopsku miazga, ponieważ nikt nie jest w stanie wówczas tym matkom pomóc, nikt nie jest w stanie, nikt nie chce nawet tych kobiet słuchać. A więc tak, kobiety bardzo, bardzo często są ofiarami przemocy domowej, bardzo, bardzo często. Jest to gigantyczny problem i naprawdę, naprawdę rozrywa serce. Rozrywa serce. Gdy do mnie trafiają takie alienowane mamy, które zostały alienowanymi mamami przez to, że była na nich dokonywana mocna, ostra przemoc domowa i gdy zaczęły ją udowadniać, to ojciec postanowił odebrać im to, co najcenniejsze, czyli zabrać im dziecko. No i tutaj jest, tutaj się odwraca sytuacja, ponieważ matka przestaje walczyć o ukaranie ojca, tylko walczy o to, żeby odzyskać opiekę nad swoim ukochanym dzieckiem. Przemoc naprawdę rzadko kiedy ma jedną taką, wiecie, bombę dowodową. To jest zawsze układanka i układanka, którą należy budować bardzo systematycznie. To jest tak, jak układacie sobie puzzle, tak samo musicie budować materiał dowodowy na przemoc domową, która jest wobec Was stosowana. Każde siniaki, bóle głowy, szyi, stany lękowe, bezsenność, omdlenia, napady paniki. Kierujecie się do lekarza P O Z, psychiatry lub na S O R. Wpis, pacjentka zgłasza, że i dowód. Niebieska karta. Tylko błagam, nie nadużywajcie niebieskiej karty. Jeżeli jesteście ofiarami przemocy domowej, oczywiście zakładacie niebieską kartę w policji, O P S czy, czy O P S czy M O P S, w szkole, w przedszkolu. To jest bardzo mocny dowód, bo system uruchamia dokumentację, tylko że ten dowód, dowód jest właśnie zbyt często nadużywany przez matki, które wcale nie, ma, nie mają dobrych zamiarów. Treści w telefonie, wiadomości typu zabiję cię, jak wyjdziesz z domu, to, zosta- to zobaczysz, jeśli mnie zostawisz, to cię zniszczę, nagrania awantur. Pamiętajcie, że w Polsce możecie nagrywać sprawcom przemocy bez zgody, zgody, jeśli to Was chroni. Screeny z groźbami, screen, screeny, że blokuje Wam dostęp do pieniędzy, zabiera telefon, zabrania wyjść z domu, zabrania utrzymywać kontakty z rodziną, zeznania świadków najczęściej. Sąsiedzi słyszą awantury, przyjaciele widzieli obrażenia, dziecko mówi w szkole o przemocy domowej. To są bardzo mocne dowody. Notatki własne, dziennik przemocy, daty, co powiedział, co zrobił, w jakich okolicznościach. Sędziowie uwielbiają takie dzienniki, bo to pokazuje ciągłość tych zachowań przemocowych wobec Was.
Historia w banku, kontrola finansowa, tak zwana przemoc ekono-, tak zwana przemoc ekonomiczna w postaci kontroli finansowej, brak dostępu do końca, narzucane limi-, do konta, narzucane limity, pobieranie wszystkich pieniędzy kobiety przez tego mężczyznę. To są realne dowody. Opinie psychologiczne. Psycholodzy są w stanie potwierdzić zespół stresu po-, pourazowego P T S D albo C P T S D, objawy lękowe, objawy związane z przemocą kontrolującą. Ym, opinia takiego biegłego jest bardzo często takim game changerem, więc tutaj warto jest o nią walczyć. Ym, jak pomóc prawnie? Wiecie, bardzo często, gdy trafiają do mnie te sprawy, to ja też przez chwilę mam taki mindfuck na zasadzie, jak pomóc skutecznie, jak pomóc jak najszybciej, ponieważ te sprawy wymagają bardzo pilnego, jak najszybszego działania. Jest coś takiego jak wniosek o zobowiązanie sprawcy do opuszczenia mieszkania. Podstawą jest artykuł jedenaście a ustawy o przeciwdziałaniu przemocy domowej. Sąd często wydaje decyzję w czterdzieści osiem godzin i jest wtedy zakaz zbliżania się, zakaz kontaktowania się. Można ten zakaz otrzymać przez policję na miejscu albo przez sąd. Znaczy wiadomo, zawsze musi, jeżeli przez policję na miejscu, to i tak musi być decyzja prokuratora. Zgłoszenie przestępstwa najczęściej jest to artykuł dwieście siedem kodeksu karnego, sto dziewięćdziesiąt kodeksu karnego, dwieście siedem paragraf jeden a kodeksu karnego, artykuł, artykuł sto dziewięćdziesiąt jeden kodeksu karnego, artykuł sto dziewięćdziesiąt a kodeksu karnego. Gdy kobieta jest ofiarą przemocy, sąd ma obowiązek uwzględnić przemoc przy ustalaniu kontaktów i opieki nad dzieckiem, chronić matkę i dzieci przed dalszymi konsekwencjami tej przemocy czy przed dalszą przemocą domową. Sądy, wiecie, mają obowiązek zapobiegania tej wtórnej wiktymizacji i mają też obowiązek zapobiegać przed wymuszonym kontaktom dziecka czy dzieci z agresorem, z osobą, która dokonywała bezpośredniej przemocy na mamie, pośredniej przemocy na dziecku czy na dzieciach. Co więcej, bardzo ważne, żeby budować swoją wiarygodność w sądzie, a kobiety najczęściej po przemocy są bardzo chaotyczne, bardzo lękowe, bardzo wycofane, bardzo przestresowane, przebodźcowane, a sprawca wchodzi, wiecie, elegancki, pewny siebie, uśmiechnięty. I sędziowie niestety zbyt często kupują tą fasadę, ym, także Kobieta traci wiarygodność, bo faktycznie jest chaotyczna, jest y, taka, można powiedzieć, nawet nieporadna, y, ponieważ przemoc domowa potrafi naprawdę dać bardzo, bardzo mocno w kość i tutaj to się u, u kobiety czy u mężczyzny, tak jeżeli jest też ofiarą tej przemocy domowej, to się odczuwa y, zarówno pod względem psychicznym, jak i fizycznym. Mm. Żeby nadać kobiecie wiarygodność przed tym sądem. Wiecie, zamiast chaotycznie opowiadać dziesięć lat przemocy, czasem wystarczy powiedzieć, a miałam ostatnio taką sprawę i byłam na posiedzeniu sądu. Kobieta powiedziała, wcześniej też ustalałyśmy niektóre kwestie, powiedziała, przemoc mojego męża wobec mnie była stała, była głównie psychiczna, ale też fizyczna i na pewno kontrolująca. Najgorsza była izolacja, wyzwiska, straszenie, odbieranie mi możliwości normalnego funkcjonowania w życiu zawodowym i rodzinnym. Pamiętam, że jeszcze dodała, że doszło do momentu, w którym ona bała się we własnym domu przy mężu wziąć głębszy oddech i, jak to się mówi, chodziła na paluszkach przy nim, żeby go w żaden sposób nie zdenerwować. Zamiast emocji w sądzie należy mówić o faktach. W dniu tym i tym zabrał mi telefon, w dniu tym i tym wypłacił całą pensję z mojego konta, w dniu tym i tym zezwolił mi robić zakupy, ale tylko w jego obecności. Groził, że odbierze mi dziecko, groził, że mnie zabije, jeśli od niego odejdę. Wtedy pokazujecie, że te wasze reakcje, te, te emocje, ten płacz, ten, ten chaos są objawami traumy, ale nie są histerią, co bardzo często przed drugą stroną, stroną jest używane jako jakieś zaburzenia psychiczne. Ja